Gata w Toruniu 0-3, kolejne dwa mecze i wnioski chyba zostało wyciągnięte. Dwa zwycięstwa. Tak, związek nie było. Ja drużyny mogły moją trzeba było umieć i przegrywać. Ja oglądałem mecze w Puklite i zobaczyłem, że bardzo dobrze grał z Gattą. na Gata bardzo dobrze przygotowywała się i bardzo dobrze zagrała. Po momentom na naszą bramkę i na ichnią bramkę u nas było 3 100% ramach mnie nie Będzie się. No mi z drużyny i bardzo dobrze przygotowali przygotowaliśmy nas na nagroby. Bardzo dobrze. Co najbardziej martwi trenera Olega Zasule przed każdym meczem? Może ilość zdobywanych gier przez maryci? Nie panę zbyt. Na mnie najważniejsze jest klasa i najważniejsze, kiedy drużyna wygrywają, nośmy wygrywamy wszyscy. A przygrywot trener. Ja bardzo zadowolony z wszystkimi. co by. помощь нам. И Барс Дмитрий и своей дружины, Барс Дмитрий всех, кто нам помощь, спонсор. Шесть Дмитрий.